Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Podczas pracy silnika tłokowego część środka smarnego w misce olejowej spala się lub jest wydalana do układu wydechowego wraz ze spalinami. Kierowca musi wiedzieć, w jakich przypadkach możliwe jest napełnienie silnika olejem innej marki. Należy wziąć pod uwagę, że gwałtowny spadek poziomu poniżej znaku krytycznego wskazuje na nadmierne zużycie pierścieni lub tulei cylindrowych lub wyciek przez uszkodzone uszczelki olejowe. Kiedy należy uzupełnić olej silnikowy? Poziom oleju silnikowego spada z powodu wypalenia związanego ze zużyciem pierścieni tłokowych i lusterek cylindrów. Część środka smarnego przedostaje się do układu wydechowego. Podczas długotrwałej jazdy z wysokimi prędkościami wału korbowego poziom oleju może spaść, nawet jeśli luzy między ocierającymi się częściami są normalne. Wycieki przez uszkodzone uszczelki olejowe, uszczelki między częściami. Na przykład właściciele doświadczają spadku poziomu smaru z powodu słabo dokręconego korka spustowego lub uszkodzonego miedzianego o-ringu. Gdy poziom smaru w misce olejowej spada, przepływ płynu do powierzchni tracych jest utrudniony. Podczas gwałtownych manewrów odbiornik pompy oleju może zacząć wdmuchiwać powietrze do układu. Do sprawdzania poziomu służy bagnet z nacięciami, który określa minimalna i maksymalna objętość smaru. Niektóre pojazdy SA wyposażone we wskaźnik. Lampka kontrolna w zestawie wskaźników włącza się po osiągnięciu minimalnego poziomu. Kierowca powinien okresowo sprawdzać poziom oleju i uzupełniać go do standardowej wartości. Mieszanie środków smarnych tej samej marki, tak czy nie? Dopuszczalne jest mieszanie materiałów wyprodukowanych przez tego samego producenta, niezależnie od lepkości i rodzaju bazy. Ponieważ środek smarny zawiera jednolite dodatki, ryzyko powstawania twardych osadów jest zminimalizowane. Należy zwrócić uwagę na zmiany właściwości fizycznych oleju NP. Wzrost temperatury krystalizacji lub pogorszenie płynności w trybie pracy. Nie należy używać zużytego materiału ze zdegradowanymi dodatkami i zawierającego produkty zużycia elementów silnika. Czy dozwolone jest łączenie olejów silnikowych różnych marek? Podczas mieszania olejów różnych producentów teoretycznie możliwa jest reakcja chemiczna między składnikami dodatków, co prowadzi do powstania stałego osadu, który może zatkać filtr lub kanały układu. Mieszanie różnych rodzajów olejów zdarza się jednak także podczas konserwacji silnika, gdyż niemożliwe jest całkowite spuszczenie starego płynu.
Zaleca się dodanie środka smarnego innego producenta, który pasuje do istniejącego pod względem lepkości, bazy i tolerancji. Wszystkie oleje silnikowe SA produkowane zgodnie z wymogami międzynarodowych norm API i ACEA. Normy te określają zbliżony skład chemiczny i właściwości w ramach tej samej grupy lepkości. Na przykład kierowca może dodać olej Shell Helix HX8 Synthetic 5 30 do silnika zasilanego olejem Mobil Super 3000 razy 1 Formuła F5 w minus 30. Materiały mają taka sama lepkość, SA oparte na bazie syntetycznej i SA zgodne ze standardem API SL. Zasady mieszania olejów bez szkody dla samochodu. Podstawowe zalecenia i zasady uzupełniania oleju silnikowego, pomimo braku bezpośrednich zakazów ze strony firm rafineryjnych i koncernów motoryzacyjnych, nie należy nadużywać dolewek oleju silnikowego o innych parametrach. W przypadku awarii jednostki napędowej istnieje duże prawdopodobieństwo, że producent maszyny odmówi właścicielowi naprawy gwarancyjnej. Nie należy obniżać jakości smarowania, MP. Wprowadzenie części oleju mineralnego do oleju syntetycznego pogarsza ochronę i chłodzenie powierzchni tracych. Ponieważ podstawowe bazy SA otrzymywane w różnych procesach technologicznych, możliwa jest przyspieszona degradacja dodatków z tworzeniem się szlamu, który przyspiesza zużycie części grupy tłokowej lub tulei wału korbowego. Powstały szlam crazy wraz z olejem, zatykając kanały i pogarszając warunki pracy układu smarowania. Nie należy mieszać olejów przeznaczonych do różnych kategorii pojazdów. Przykładowo, materiały przeznaczone do silników wysokoprężnych samochodów ciężarowych SA zaprojektowane do pracy z mniejsza prędkością. Istnieje ryzyko przyspieszonego zużycia części w przypadku włania oleju do silnika samochodu osobowego. Do uzupełnienia należy wybrać olej o identycznej lepkości i tolerancji, aby zminimalizować ryzyko zmiany właściwości mieszanki w stosunku do jej pierwotnych parametrów. Niektórzy właściciele zauważają, że po zastosowaniu materiału o innych parametrach straty smaru wzrastają. Jest to spowodowane spadkiem stężenia dodatków i zmiana lepkości. Nie przepełniać, nie należy dodawać więcej niż 15% świeżego oleju, niezależnie od producenta i charakterystyki. Gwałtowny spadek poziomu wskazuje na krytyczne zużycie grupy tłoków lub uszczelek. Dalsza eksploatacja bez naprawy zwiększa ryzyko nieodwracalnego uszkodzenia jednostki napędowej. Podczas uzupełniania oleju silnikowego o obniżonej charakterystyce należy ponownie rozważyć sposób jazdy. Nie należy gwałtownie przyspieszać ani jeździć z wyższa prędkością obrotowa wału korbowego. Po dotarciu do miejsca docelowego zaleca się przeprowadzenie konserwacji z wymiana oleju i filtra. W międzyczasie należy wyeliminować przyczynę zwiększonego zużycia smaru, o ile olej nie uległ spaleniu w wyniku jazdy z dużą prędkością.
Spojrzenie kierowców na problem. Właściciele samochodów, którzy musieli dolewać inny olej do jednostki napędowej starych samochodów, nie zauważają negatywnego wpływu na części silnika. Nie należy eksperymentować z silnikami wyposażonymi w układ do ładowania. Odchylenie lepkości oleju silnikowego prowadzi do nieprawidłowej pracy sprężarki, zużycia łożysk wirnika, do kosztownych napraw. Smarowanie zapewnia chłodzenie podzespołów. W silnikach obciążonych termicznie olej niskiej jakości tworzy zanieczyszczenia na powierzchniach komór spalania, pogarszając osiągi elektrowni. Jeśli potrzeba uzupełnienia oleju pojawia się na wiejskiej autostradzie, a w bagażniku nie ma zapasu oleju, zaleca się zakup materiału w dużych sklepach lub na stacjach benzynowych należących do firm zajmujących się rafinacją ropy naftowej. W takim przypadku zmniejsza się ryzyko zakupu podrobionych produktów, które mogą wyłaczyć silnik. Wielu producentów nakleją holograficzne etykiety na kanistry, aby chronić je przed podrabianiem, ale kierowcy nie mogą poznać charakterystycznych cech oryginalnych produktów różnych koncernów rafineryjnych. Podczas wymiany rozcieńczonego oleju silnikowego właściciele samochodów czasami stosują płukankę na bazie mineralnej. Płyn wlewany jest do miski olejowej silnika i pozwala na wypłukanie osadów z kanałów układu olejowego. Niektórzy kierowcy wlewają świeży środek smarny z wymiana pośrednia po przejechaniu 1, 5-2 tysięcy kilometrów wraz z filtrem. Jeśli jednak do dolewki użyto wysokiej jakości materiału o podobnych właściwościach, wymiana pośrednia nie jest wymagana.